Dziś był bardzo ciężki odcinek i najdłuższy do tej pory. Jechaliśmy około 7 godzin ten odcinek, więc był bardzo wyczerpujący. Dużo było bardzo trasy puszczone po właśnie luźnych kamieniach. Dla motocykla to jest bardzo trudny teren, takie duże, luźne kamienie. Tam widziałem dużo zawodników, którzy się po prostu wywracali na tych kamieniach. Jechało się też dużo na kompas, czyli na przełaj po prostu na odpowiedni stopień geograficzny, poza trasą, czyli było to jeszcze bardzo ciężkie. Dziś startowałem z 41 miejsca i wyprzedzałem wielu zawodników. Z jednym miałem delikatny problem, bo nie chciał się dać wyprzedzić. Musiałem wszystko ze swojego motocykla wydusić i sam z siebie, żeby go w ogóle się z nim zrównać. Jak mi się udało z nim zrównać, no to już na tyle szybko jechaliśmy, że no niestety nie zdążyłem wyhamować przed jednym zakrętem w górach i musiałem skoczyć z takiej wysokiej, z takiego urwiska z około 3 metrów. Na szczęście się tak zrobiło, że teren, który tam był, gdzie lądowałem, trafiłem między dwa takie wielkie głazy i nic się nie stało, dobiło zawieszenie, ale tylko się tam trochę zagięły rury wydechowe i nic się nie stało, więc to jest na szczęście, że się nie wywróciłem i jestem na mecie. Oczywiście tego zawodnika później wyprzedziłem i mu uciekłem, ale tam dużo, dużo, dużo mogłem stracić w tym momencie. A resztę, koniec odcinka był, zaczęły się wydmy przez 50 km, dosyć proste. Cały odcinek był bardzo siłowy, ciężki, ale wydaje mi się, że dobrze go pojechałem, bo na sam koniec jeszcze wyprzedziłem kilku zawodników.
No dzisiejszy dzień był bardzo trudny. Mieliśmy, o właśnie na składowiec nadjeżdża po ciężkim odcinku. Mieliśmy właściwie 70 km trialu. Nie bardzo sobie na tym dawałem radę. Wywracałem się, nie mogłem podjechać pod podjazdy. Bardzo dużo straciłem. Byłem już na 40. pozycji. Później uspokoiłem się, zacząłem jechać już jakimś tam tempem, bo to może nie jest nadzwyczajne tempo, ale dobrze nawigować przede wszystkim i to mi dało efekt taki, że trochę nadrobiłem na mecie i nadrobiłem te swoje wcześniejsze straty, ale no fizycznie ja w ogóle wytrzymuję takie etapy, tylko że jak podnoszę motocykl, parę razy podnosiłem dzisiaj motocykl ciężki, no to po prostu się mocno męczę i mój problem był taki dzisiaj, że słabo po prostu jechałem. No. Słabo na samym początku, nie dawałem sobie rady z kamieniami, z trasą, wywracałem się, zabrakło umiejętności.
Dwa ostatnie odcinki specjalne podzieliłbym w zasadzie na różną skalę trudności. Jeden był trudniejszy dla kierowcy, myślę, że dużo było bardzo pracy wczoraj, a dzisiaj kierowca już może mniej dostawał w kość, jak Te obciążenia zostały przeniesione na samochód, także nasze auto dzisiaj było mocno oszczędzane. Staraliśmy się jechać bardzo równo, spokojnie, takim miękkim tempem, aczkolwiek nie zawsze się udaje, czasami trzeba mocno gazu dawać. Pogubiliśmy się <laughs> trochę, dzisiaj dwa razy po parę minut trochę krążyliśmy, ale i De Villiers, i Roma, także jak zobaczyliśmy, że i oni szukają miejsca, no to już wiedzieliśmy, że wcale to nie było łatwe miejsce nawigacyjnie. Bardzo dokładnie chcemy sprawdzić samochód przed jutrzejszym, najtrudniejszym, myślę, etapem, bo już tu takie słuchy chodzą, że niewiele może samochodów przejechać, być może skrócą ten odcinek, ale jak na razie my się przygotowujemy do 670 km odcinka specjalnego, z czego większość jest po piasku, po wydmach, że będzie co robić.